No i dobra, to co powiedziałem. Próbuję Wam pokazać, jak się, tutaj kolega zbliży, jak się wyjmuje spiek. Odsuwamy, tak? Przesuwamy się i opuszczamy, podważamy górą. Podważamy delikatnie, bo akurat nie używamy ram, więc będzie bez ram tym razem. No i co? No i lecimy z tym tematem. Nagram Wam, jak transport wygląda, więc obserwujcie i patrzcie.
Ty pierwszy czy ja?
Może być, ja mogę być pierwszy. Chodź, Kacper.
Drabina. Dobra.
Zamiemy się?
Łamiemy się.
Dobra. I teraz jedna z ważniejszych rzeczy. Jeżeli podamy, to robimy na 2/3 wysokości. Tak? Kładziemy. I to nagraj to. Kładziemy i wtedy dopiero robimy płasko. Dobra. Na dziś wystarczy. Już.